Dzień dobry nasi mili widzowie. Witamy Was bardzo serdecznie w kolejny poranek. Paweł z tej strony.
Dzień dobry i Karolina z tej strony. Ja Was pięknie witam i o zdrowie się pytam. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi mimo latających w powietrzu wirusów.
No właśnie, wirusy latają. Duży mróz, minus 20 zapowiadają na wschodzie. Na zachodzie trochę lepiej, no ale zima nam tutaj przyszła w tym roku niesamowicie. Niesamowicie nas tutaj zaskoczyła, można by powiedzieć, bo już wiele, wiele lat nie było takich mrozów i podobno do połowy lutego ma trzymać. No, rzeczywiście strach się bać, jeżeli tak będzie. Najgorzej mają wszyscy ci, co mieszkają tam bardziej bliżej wschodniej granicy, no bo tam po prostu z Syberii ogromny mróz napływa.
No więc
Współczujemy wam, naprawdę współczujemy.
tak, więc żeby ocieplić atmosferę, będziemy sobie drapać przy herbatce z miodkiem i cytrynką.
<laughs> Tak jest. Taki oto miks dzisiaj, miks, nazwałem go System 55. Dlaczego? Wyjaśnię na koniec odcinka. Mamy zdrapeczki dzisiaj, taki dosyć kolorowo się zrobiło. Dwie zadyszkę, trzy zadyszkę diamentowe, dużo szczęścia oraz crazy liczby, no i 5 zdrapek po 5. Łącznie daje to 55. A dlaczego system? No, postaram się wyjaśnić na koniec odcinka. Tak więc zaczynamy, kochanie, proszę bardzo. Ja sobie wybieram przede wszystkim tą.
To co tu można sobie No przecież to wiem, że to jest zaklepane.
Tej nie możesz mi zabrać. Crazy dla mnie, tak.
No to może ja sobie wezmę dużo szczęścia.
Mhm.
Może szczęśliwą liczbę 13 i szczęśliwą liczbę 7. A co ty jeszcze chcesz?
No ja to już niewiele chcę, no.
Fortunę sobie weź.
To może to, fortunę i gruby portfel mój, a te jeszcze dwie hot i rubinową tobie zostawiam.
Dobrze, to ja będę drapać te maluszki.
No to zaczynamy, bo znowu gadamy, zamiast się zabrać.
Dobra, to szybciutko. To w tej chwili drapiemy hot 13 z numerem 36.
Tak jest. Powodzenia ci życzę.
Dzień.
Uważaj, bo zwiększyłem obraz, więc troszeczkę zdrapeczkę musisz przesunąć. O tak.
I szukamy trzynastki. Niczego innego, tylko
A co się tak zamazało? Poczekaj, no co tu jest? Może troszkę wyżej. Tak się dziwnie obraz zamazał.
co jeszcze? I jest piękna trzynastka.
Jest trzynastka.
Czyli zaczęliśmy ładnie jakimś trafieniem, oby to nie było ostatnie trafienie.
Koniec. Nie, na pewno nie jest ostatnie.
I 5 złociszków mamy.
Jest piątalek, dobrze. Jest dobrze na razie.
I teraz robimy szczęśliwą liczbę 7. No i szukamy siódemeczki. I tu mamy 30, 22, 8, 27, 17, 4, 6, 18, 19 i 11.
No tu siódemeczki nie ma. A szkoda.
No to teraz trzynastka szczęśliwa z numerem 2.
Jak mnie się te kocury podobają wygięte.
Tak?
No. A spróbuj troszeczkę łapkę prosto położyć. O, tak właśnie i teraz. Teraz już wiem, dlaczego się zamazywał obraz, bo chwytało twoją łapkę. A teraz jest dobrze. Patrz, coś te wygięte kocurki chyba nam trzynastki nie dadzą.
Coś mi się wydaje. No nie.
Dobra, czyli mamy drugiego pustaczka.
Rubinowa z numerem 15 i wygrywają 37, 19, 36 i 6. I tu mamy tak 34, 27, 4, 35 i 12, 13, 7, 18, 8 i 3.
Zasypało nas tu obokami i nic nie ma.
Ha, no nie ma.
No dobra, i dużo szczęścia jeszcze.
No i dużo szczęścia. Ostatnia moja szansa z numerem 24. Będzie szczęście, nie będzie.
Tu jest wygrana.
Tak?
Mhm.
Super. 22, 11, 25, 27 i 18. I mamy 9, 16, 29, 1, 4, 17, 28, 35, 19 i 23. 13, 33, 8, 2 i 24. 36, 21, 6, 26 i 34.
No cóż, skomentuję to tak. Mogło troszeczkę lepiej ci pójść. No. Nie jest najgorzej, bo masz piątaczka.
O, no,
<clears throat> Więc nie jesteś zupełnie tutaj.
na tyle zdrapek, tylko piątaczek.
Nie doszło do żadnej kompromitacji. <laughs> No bo 5 zł jednak jest. No i teraz ja. 32. Tutaj mamy gruby portfel. No czyli wypadało powiedzieć gruba kasa. Skoro takowy portfel, no to chyba nie będzie tutaj na zero. Dobra. 7, 12.
Teraz postaraj się.
7, 12, 36, 31. A mamy tak, 13, 27, 21, 9 i 25. 6, 33, 35. Oczywiście jest plik, bo gruby portfel to musi być wygrana. I 22. Czyli co?
I piątaczek.
Piąteczka. No, czyli mamy dychę, dobra. I teraz fortuna. Tej fortuny, ojojoj, jakby dawno jej nie mieli. 23 numer. Bardzo dawno jej nie drapałem. Diamentowej fortuny. O, to są liczby, których będziemy szukać, widzicie? Dobrze, no to szukamy. A zaczynamy od 26. <clears throat> Tu mamy piąteczkę. 35, 19, 29, 41, szóstka, 28, 11 oraz 24. No to mamy połowę z głowy. A tu 37, dziewiątka, siedemnastka, jedynka i piętnastka. 0 na razie. 22, 38, trójeczka, dwunastka i dwójka.
Uj, czy też tylko pierwsza zdrapka ci da piątkę?
DMP. Pierwsza, ale przed nami jeszcze ostatnia i to nie byle jaka.
No nie, no ale...
Proszę panią, nie byle jaka. 28 i 49.
28 i 49 tu. Dobra. 35, 27 i 6. 27 mamy tu. 35 mamy na dole jest szóstka. Tu od razu ją zaznaczmy. I 35 jest wyżej. Czy jeszcze tu gdzieś jest szóstka albo 35? Raczej nie. Dobra. 39, 44. 39 i 44. Jest 44. Bardzo ładnie. 39 jest tu. Więcej 39 nie ma. 44 również więcej nie ma. 9, 9 i 23. 99 szukamy, jest tu. 23 jest tu. I tu. O, jest jeszcze tu. Widziałaś?
Jestem ciekawa, czy coś nam dzisiaj przyniesie.
W ogóle to jest zdrapka z numerem 2. Ja nigdy nie biorę zdrapek raczej takich pierwszych z paczki, więc tu mi pani podała, mówię, a niech pani da, bo już mi się nie chciało tam jej, była kolejka i nie chciałem za bardzo marudzić, więc dała mi dwójkę. No czy ta dwójka coś da? Zobaczymy. 24 i 43. 24 tu, 43 tu i tu. O, dwa razy. Super. Kolejne dwie. 12 i 8. 12 i 8, no to tak, dwunastkę mamy tu, a ósemeczkę mamy dużo wyżej tu. Fajnie, dobra.
Mhm.
No, następne. 5, 7 i 7. 5, 7 mamy tu. Siódemeczkę mamy tu. Ależ by się tu prosiło o to 29. No ale pewnie nie będzie, jak znam życie. 94 i 41. 41 mamy tu. 94 mamy tu. I gdzie jeszcze jest?
I jeszcze tu.
Tu jest 94. No to trzy razy. Trzy podwójne tutaj mieliśmy. Super. To się rzadko zdarza chyba. 86. Przeważnie są dwie podwójne. 86. A czy my kiedykolwiek zdrapali więcej jak jedną linię? Albo ktoś na kanale? Już nie pamiętam teraz. Były takie? Były chyba, nie?
Nie wiem, też nie pamiętam.
65 i 74. 74 tu, 65 tu, 74 tu. No to 4 podwójne, coś tak. I 65 no to 5. To jest możliwe? 5 podwójnych liczb nam dali tutaj. Pierwszy raz. Czy to coś znaczy, czy nic nie znaczy?
Nie.
67. 67 jest tu, no czyli lipa.
Na razie wszystko.
Im więcej, tym mniej.
Wszystko nadzieja w bonus razy 5. Mój ulubiony bonus. <laughs> Dwa razy już się udało, nie? 68, no to tu nie ma nic. No i co? I bonus razy 5 to 96, też pewnie nie ma, nie.
Nie, nie ma nic.
Jest tu, no czyli jest pusta zdrapka. 5 podwójnych numerów, kompletnie nic nam tutaj nie dało, więc dzisiaj crazy liczby nas tutaj niczym miłym nie zaskoczyły. B, G, K, o tak mamy. Czyli co?
Czyli tylko pierwsze nasze drapane zdrapki dały nam po piątce.
Crazy liczby pusto, diamentowe pusto, dużo szczęścia pusto. Co jeszcze mamy pusto?
Tu są puste.
Tu są puste, czyli tak, szczęśliwa liczba siódemka pusta, trzynastka pusta, rubinowa pusta, ale mamy wygrane w grubym portfelu i w hot 13 po piątce, czyli to jest 10 zł. I nawiążę teraz do systemu 55, który mówiłem na początku. Wniosek jest taki, nie bawcie się w ten system.
<laughs> O Jezus.
Oj, oj, oj. <laughs> I w tym momencie po prostu telefon, nie wiem, smartfon zemdlał, jak to usłyszał. Ten mój wniosek po prostu tak oczywisty, ale taka jest prawda. Nie bawcie się w ten system, bo jak widzicie, nie przynosi żadnych wygranych. W ogóle zdrapki, moim zdaniem, chyba te maluchy za piątkę, no to naprawdę można od czasu do czasu sobie kupić dla zabawy, ale jakichś większych chyba tutaj wygranych nie dadzą za bardzo. No jest zbyt dużo w paczce, a za mało tych wygranych w paczce. No. Także to tyle. Dziękujemy Wam serdecznie. Życzymy Wam miłego dnia, pięknej środy. No i co? I oczywiście jutro się słyszymy, ale chyba w czwartek. No to sam, bo tutaj tak nas tutaj znowu zawodowo koliduje nasze sprawy tutaj związane z pracą, że możemy nie nagrać wspólnie.
Mhm.
Dobra, dziękujemy w takim razie, ale nikt się nigdzie nie wyprowadza, zostajemy po prostu, jeżeli 1 czy 2 dni poprowadzę sam, no to myślę, że się nic nie stanie i nam to wybaczycie. Pozdrawiamy serdecznie.
Trzymajcie się cieplutko, pa pa.
Cześć.